Wow, ile tu ucz... Jesteś nowa? Tak. Ja jestem Savannah. A ja Ali. Schowaj tę torbę do szafki. No dobra. To chyba ta szafka. Przedstawię ci mojego chłopaka. Pójdę po niego, czekaj chwilę. To jest właśnie Spencer, mój chłopak. Cześć. Witam. Spytasz się kogoś, gdzie mamy lekcję? No nie wiemy. Okej. Wiesz może, gdzie mamy teraz lekcję? Tak, w sali trzeciej. To może ja już pójdę? Wiesz, żeby pan... Kotku, rozmawiałeś z nią? Tak. Kotku, muszę gdzieś na chwilę iść. Idź, proszę. Cześć, Nancy. No cześć. Co by ci tam nie chciała? Nic, tylko ta nowa mnie wkurza. Jest jakaś nowa? Nie zgadywaj głupiej. Tajemniczka. Ale ja nie jestem nowa. Boże, nie ty. Czasami to ja cię nie rozumiem. No dobra, nieważne. Chodź już na lekcję. Zaraz do klasy wejdzie nowa uczennica, więc proszę o grzeczne zachowanie. Poznajcie Ali Wall. Witam. Nie, stań tutaj sobie z boczku, bo jesteś nowa, więc musimy zmienić. Zaczynam przydzielać Jenny do Ailey. Tiffany, możesz tak zostać. Jej, ciągle siedzimy razem. Mhm. Savannah do...
Do Spencera. Chyba jest jasne, z kim stoisz. W takich parach napiszecie też projekt. Pani rozdaj karteczki. Tak jest. Karteczki Tiffany rozdaj. Gdzie napiszemy projekt? Nie będzie dobrze? Okej. Czym wy tam gadacie, moje zakochane gołąbeczki? Nie wiem, z czego się tak śmieję. Hops, już dzwonek. Pamiętajcie o projektach. Nowa zapłaci za tą akcję. Fa, o czym ty znowu mówisz? Czymś bardzo istotnym. Poszłabyś na stołówkę i przyniosła mi ciasto. A, mówisz o jedzeniu. To rozumiem. Bardzo istotne. Zaraz przyjdę. Dziękuję. Mam do ciebie małą prośbę. Zawołałabyś Ali na chwileczkę, ale z pewnego miejsca. Dobrze, dla ciebie wszystko. Okej. Ali. O nie. Mam chusteczkę. Dziękuję.